Dzień doberek, witam serdecznie już w siódmym epizodzie Showdownów na ślepo i dzisiaj będziemy grać w tierze Little Cup. Pomysłodawcą jest oczywiście pan Papa Garbodor, natomiast słuchaweczki przysłała mi firma KRUX, do której link macie w opisie. No dobrze, wyłączamy oczywiście monitor, z drugiej strony mam tylko Discorda, nie mam już O B S-a i pomyślmy, co można by dodać do naszego teamu. Uważam, że Diglett będzie bardzo dobrym pomysłem, więc D I. I teraz pytanie, czy jest coś innego na D? Dialga to nie w tym tierze. Dic, Did, Die. Obstawiam, że nie, że Diglett jest pierwszy, więc spróbujmy. Jeżeli chodzi o item, to ostatnio widziałem genialną strategię z Air Balloonem. Pytanie, czy ja będę miał Air Balloon. A, B. Absorb Bulb może być. Usuniemy to i wpiszemy A I. No to jest już na pewno Air Balloon. Oczywiście E Q Reversal. Oj, tylko pytanie, czy ja dostanę Reversal, czy coś innego. Zaufam, że to jest Reversal. Sucker Punch, bo to nigdy nie wiesz. I oczywiście Endure. E N, Encora się raczej nie uczysz. Diglett, Air Balloon, Arena Trap, Earthquake, Rest. Sucker Punch, Endure, prawie idealny. Co ja tam chciałem wpisać jeszcze raz? Reversal był obok. Ach, no dobra. Niech już będzie. Absolutnym majstersztykiem w tym tierze jest Abra, więc w teorii on powinien być pierwszy, prawda? Strzałka w dół. Nie wiem, na wszelki wypadek poklikam parę razy w górę. To powinien być Abra, więc chcę Focus Sash F S, jak Focus Sash. Magic Guard by się przydał, M G, albo lepiej zrobić go pod Life Orb, żeby robił jeszcze większe obrażenia. Więc wycofamy się raz i wycofamy się drugi raz. L O jak Life Orb. Albo Love Ball. To w takim wypadku jednak chcę Focus Sash. Dobra, ten Magic Guard zostaje i teraz ruchy Psychic, czyli nie wiem, czy nie wpisałem czegoś innego, P S. Um, może być Psych Up, Psychic, Psybeam, Psyshock, Psychic Terrain, mnóstwo rzeczy. Dobra, jedziemy coś totalnie losowego. Dazzling Gleam może? Albo Energy Ball. E, B. C B, bo chcę użyć Charge Beam, to może być bardzo ciekawe. No niech będzie ten Dazzling Gleam. Ciekawe, czy trafiliśmy w cokolwiek. Jest to Abra. Focus Sash, Magic Guard, Psyshock, Energy Ball, Charge Beam, Dazzling Gleam. Dziękuję. Z ciekawości. Daleko miałem do... Psychic był pierwszy. Dobrze wiedzieć. Jest pewien Little Cup Mon, który według mnie jest naprawdę niesamowicie mocny, silniejszy od swojej ewolucji, czyli Trapinch. T R, Tranquill jest drugą formą, Treecko, Treecko jest później, Trapinch. E, czy ja chcę Focus Sash? Nie, ja bym chciał Choice Band. Więc pierwszy jest Aguav Berry, Assault Vest, Choice Band. Czy on nie miał też Arena Trap? To może być ciekawe. A T jak Arena Trap. E Q, zrobimy go pod to samo w sumie. Czy on się uczy Iron Head? Nie wiem.
Oby. Feint jako ruch z priorytetem. F E. Feint i może Stone Edge. S E. Zobaczmy, czy się nie pomyliliśmy. Ice Hammer jest nielegalny. Feint jest legalny, Stone Edge jest nielegalny. A to ciche, co nie wiedziałem w ogóle, że Stone Edge jest nielegalny. No dobra, jedziemy zatem totalnie na ślepo, bla bla bla. Ty jesteś legalny i bla bla bla, ty. Rock Slide, Scorching Sands. Jest inny bardzo mocny Pokémon w tym tierze. Nazywa się Krabby. Kra... No nie ma opcji, żeby to nie był Krabby. Więc nie wiem pod jaki item, może Eviolite. Ten Pokémon naprawdę jest defensywny. Więc E V, jak Eviolite, wiem, że ma dostęp do Sheer Force'a i na tym mi zale... Lepiej, nie no, ten Life Orb, a Life Orb Sheer Force to jest tak mocne combo, ale on mi nie wejdzie, nie ma opcji. Mm, więc, albo dobra, wiecie co, <laughs> proszę was, o to chodzi, żeby było zabawnie, L O, albo Love Ball, albo Life Orb. Life Orb powinien być wcześniej, chyba że coś innego jest, oby nie. Sheer Force, S F, jak Sheer Force. I teraz ruchy. Liquidation. Li... Czy jest coś na Li jeszcze? No, niech będzie Liquidation. Rock Slide, bo to będzie ciekawe. Metal Claw. Już tyle razy klikałem Mirror Coat, że to jest na pewno Metal Claw. I chcę mu dać szansę za pomocą Agility. A G. Chyba będzie dobrze. Krabby. Life Orb trafiłem! Sheer Force, Liquidation, Razor Shell, Metal Claw, Agility. Trzeba będzie sobie wybrać coś bardzo defensywnego. I chciałbym Lilipa, ale nie sądzę, żebym go trafił, więc może pójdziemy w klasyka. Bulbasaur. Bu... Może być Bunnelby. Ale Bulbasaur byłby wcześniej. Bu... Dobra, to będzie Bulbasaur jak nic. Z Eviolite'em również. Abilitka... No, Overgrow będzie spoko, więc zostawmy jak jest. Ruchy. Sleep Powder, S L, jak Sleep. Chyba nic innego nie będzie. Leech Seed, L S, G D jak Giga Drain. Może S B jako Sludge Bomb. To nie jest Bulbasaur, to jest Budew z Eviolite'em, z Natural Cure'em, Sleep Powder, Leaf Storm, Giga Drain, Shadow Ball. Nie mam pojęcia, jakim cudem trafiłem takiego Pokemona. Po prostu nie wiem. <laughs> Ale jest legalny. No i jako że to jest już nasz ostatni Pokemon, to po prostu zamknę oczy, nie będę patrzył. Wybieram ciebie z może Berry Juice tym razem, więc B E jak Berry Juice albo B J To jest J, no to musi być Berry Juice. Nie wiem, którą abilitkę weźmiemy te i ruchy. Wybieram ciebie, ciebie, ciebie i ciebie. Arrokuda z Berry Juice'em, Proper Tail, Brick Break, Brick Break, Ice Fang, Poison Jab. No dobra, więc wybieramy jeszcze raz coś losowego. Myk, Brick Break Substitute, Ice Fang, Poison Jab. Heracross But Strong przygotował następującą drużynę i szczerze powiedziawszy nie mam pojęcia, czego się spodziewać po Blipbugu oraz po Bagonie. Koffing, Arrokuda, no to może jakiś Subik, Toxic Spikes, oj oj oj, Ice Fang. Explosion, żyjemy bez problemu. <laughs> Misklik. Swords Dance, bardzo źle. Brick Break niestety nie zatłucze go na dwa hity, ale mamy Poison Jab, który ma szansę na Poison. I ta szansa niestety nie zadziałała. W takim razie pokażmy mu naszego Digleta. Bullet Punch. Przeżyłem, fajnie. Arrokuda. Użyjmy Endure, żeby wystraszyć naszego przeciwnika. Liquidation, trzymamy się, super. Sucker Punch niestety nie robi zbyt wiele. Więc wyślijmy naszą spec defensywną tarczę Budeła, który ma Leaf Storm, więc jest potężnym zagrożeniem. Substitute. Nie trafiamy! Co to ma w ogóle być? To nie jest zagrożenie, to jest gówno. Rain Dance, Giga Drain, Crit, super. Giga Drain, <laughs> crit zakryta, świetnie, świetnie. Tylko zastanawiam się, po co był mu ten deszcz. W sumie to się ciebie nie boję. Rock Tomb, żyjemy. No jasna dupa! Może zastosujemy przewagę, jaką daje nam deszcz i zaatakujemy go Liquidation. <laughs> Abra nas niestety wykańcza, co było łatwo przewidzieć. Zatem wyślijmy naszego własnego Abrę i użyjmy Dazzling Gleama. Przeciwnik przeżył, my na szczęście również. Jest to ewidentnie Choice Specs i zauważyłem, że w sumie mamy Energy Ball, który zrobi więcej. A zatem... Niestety tym razem był od nas szybszy, ale mamy priorytet w formie Feinta, czego nasz przeciwnik oczywiście się nie spodziewał. Mam Choice Banda, więc muszę dalej używać tego Feinta. Supersonic to naprawdę źle. Ale się przebijamy, Infestation i teraz od tego jednego ruchu zależy, czy ta walka skończy się już teraz, czy dopiero za chwilę. Albo za dwie chwile, bo ma Recover. Na szczęście Confuse już nie działa, Recover. No kolego, mam wrażenie, że mnie już nie pokonasz. Chociaż nie powiem, ten Infestation robi nieprzyjemne obrażenia. I fajnie by było jednak się wyswobodzić tak trochę. No typie! Eee. Radi dwieście dwanaście przygotował następujący skład, który zamierzam od razu skontrować Trapinchem. Do walki wchodzi Sandshrew i szczerze mówiąc mam to gdzieś. Earthquake! Potężne obrażenia. Jedyny Pokémon, który może to skontrować, to Duskull, ale on raczej nie wejdzie. I proszę bardzo, Sandshrew pada. Timburr niestety dobija nas Mach Punchem, ale mamy Magic Guard i Focus Sash, więc na sto procent przeżyjemy jego atak.
<laughs> Slowpoke całkiem dobrze nas kontruje, więc wyślijmy Arrokudę. Calm Mind. Uhuhu. No to może Subik, Poison Jab, Stored Power i szczerze powiedziawszy, nie zmieniam. Poison Jab. Piękny kryt, niestety bez poisonu. Ale to nic złego, bo jest on dużo wolniejszy od nas i możemy użyć Liquidation. Wchodzi Duskull i wiecie co? Kliknę to jeszcze raz. Will-O-Wisp, wiadomo, ale to nic. Może jakiś boost? Nie, nie tym razem. Tail Slap, okropne gówno! Teraz się przekonamy, czy jesteś Scarf, czy też nie. Cóż, nie poszczęściło ci się, kolego. Klikamy po raz kolejny Psyshock, wykańczamy Minccino i jakby to powiedzieć, nie znam Woopera, który by wytrwał Energy Ball od Abry. I to by było na tyle. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie, a także firmie KRUX za słuchaweczki. Nie możemy zapomnieć o pięknych wspierających, którzy nas pięknie wspierają. Do zobaczenia za dwa dni w finałowym, epickim epizodzie. Bye bye.